Obecność biskupa pośród wspólnoty parafialnej jest zawsze źródłem łask, Bożego błogosławieństwa i wyrazem jedności z Chrystusem i Jego Kościołem. Witamy serdecznie księdza arcybiskupa w świątyni, która od pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku jest kościołem parafialnym. Budowali ją i upiększali modlitwą, cierpieniem i ofiarą wierni tej parafii. Jest ona darem na tysiąc pięćdziesiątą rocznicę chrztu Polski. Prosimy Cię, Ekscelencjo, abyś tej uroczystej mszy świętej poświęcił tę świątynię, a nas tu zgromadzonych umocnił pasterskim słowem i błogosławieństwem.
Ksiądz arcybiskup poświęci teraz wodę, którą następnie pokropi ołtarz oraz wiernych i ściany kościoła, przechodząc przez środek kościoła.
Drodzy bracia i siostry, poświęcając uroczyście tę świątynię, pokornie prośmy naszego Pana i Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na znak pokuty i na pamiątkę naszego chrztu. Boże, przez Ciebie wszelkie stworzenie osiąga światło życia. Ty otaczasz ludzi taką miłością, że nie tylko żywisz ich pełen ojcowskiej troski, lecz miłosiernie obmywasz z grzechów i nieustannie sprowadzasz do jedności z Chrystusem, który jest ich głową. W swoim miłosierdziu postanowiłeś, że grzesznicy, którzy przyjmą chrzest, umrą z Chrystusem i powstaną do nowego życia, aby stać się członkami Jego mistycznego ciała i dziedzicami wiecznej nagrody. Uświęć tę wodę swoim błogosławieństwem, aby pokropienie nas i ścian tej świątyni było znakiem przypominającym sakrament chrztu, którym obmyci z grzechu staliśmy się w Chrystusie świątynią Twojego Ducha. Spraw, abyśmy ze wszystkimi braćmi, którzy w tym kościele będą sprawować święte sakramenty, doszli do niebieskiego Jeruzalem przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
I świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otworzył drzwi, w nich żyć umierać pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otworzył drzwi, w nich żyć umierać pragnę.